W Polsce temat seksu był pokazywany, ale właśnie w taki mocny bardzo sposób, brutalny. I również w komediach romantycznych, nie? Było dużo takich seksualnych wątków, gdzie aż czuło się ciarki żenady. A tutaj w tym filmie tego nie ma, więc mam nadzieję, że przełamie takie może stereotyp tworzenia filmów o seksie, albo to znaczy nie o seksie, komedii romantycznych. Mam nadzieję, że przyszłe komedie romantyczne będą czerpały z naszej komedii romantycznej, myśląc sobie, że może nie tak bezpośrednio, może tak z większym szacunkiem, czułością, szacunkiem do kobiet. Może tam coś kliknie, że tak powiem, w tej polskiej kinematografii, jeżeli chodzi o, o pokazywanie relacji, seksu kobiet.
A czy my w ogóle potrafimy rozmawiać o seksie, śmiać się z seksu?
No właśnie, śmiać się to może tak. Mam wrażenie, że w ogóle nie potrafimy. Szczerze mówiąc, nawet nie ma żartów w towarzystwie na temat seksu, a jak rzuci ktoś coś, mm, nie, no nie, nie mówię o takich zbereźnych żartach, takich, jak to tam niektórzy wujkowie potrafią, ale jakoś tak odeszliśmy w ogóle od rozmów o seksie. Do tego stopnia, że ja patrzę na jakieś znajome pary, mówię, no oni chyba się nie uprawiają seksu, chyba tego seksu w ogóle nie ma. To jestem jedyna, która to robi. Gdzieś mam takie myślenie, naprawdę. Nie, nie, nie żebym tam sobie namiętnie wyobrażała moich znajomych w łóżku, ale naprawdę nie, nie mam takiej wyobraźni, ja mam wielką. Gdzieś przez to właśnie, że tak każdy tak sobie, nie wiem, no nie mówi się o seksie. Tak, nie mówi się o seksie, a podobno kiedyś się mówiło więcej. Tak wiesz, tak, tak na, w codziennym życiu, tak żeby ten seks nie był taką jakimś taką magmą obcą, gdzieś tam zamkniętą w pokoju, w sypialni.
I też chyba chcecie przełamać tabu, jeżeli chodzi o rozmowy na temat fantazji erotycznych.
Na temat mówienia, czego jest, co jest nam potrzebne, co, czego byśmy, o, o czym byśmy marzyli, tak, to, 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 to na pewno. Tak, to jest film, który, który mówi o tym, że nie należy się bać i w sumie mm, każda para, która tam występuje, udowadnia, że warto było porozmawiać, mimo że efekty były różne, ale cel zawsze jest, znaczy osiągnięty, no i pozytywny zazwyczaj. Chociaż moja para nie kończy jako jedyna tak bardzo pozytywnie, ale też dobrze, tylko no, nie mogę mówić, nie będę spoilerować.